Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do zagrajmy w Watch Dogs.
How we looking? You find my caller? Tired of this cat and mouse.
I got your mouse. His call was made from an apartment in the Loop.
Finally.
Just be careful, Aiden. The way he bounced the signal around, I think he wants you to find him.
Well, I certainly don't want to disappoint him.
Zobaczmy, co jest tutaj, bo gra mi proponuje, żeby się tu wspiąć. Nie ma tu nic. Mogę wejść na to. Nie mogę wejść na to. Ja mam nadzieję, że mogę. Dobra, lećmy. Skombinować jakiś samochód i udajmy się w miejsce, w które gra nam każe. Może najpierw sobie stoper zacznę, żeby się nie skończyło tak jak przez ostatnie 3 odcinki, kurde. Jest tu gdzieś jakiś samochód? Jeju, tyle miejsca na ulicy, nie ma samochodu. Mogłabym niby ukraść jakiś taki, w sensie, że wyszarpać gościa z niego, ale wtedy będą mnie za mną biec i będą dzwonić po policji i w ogóle, i w ogóle. Nie chcę tego, chcę tego uniknąć. Tam jest chyba jakiś samochód. Mhm. O, nawet tutaj z tej strony jest. To sobie w niego wsiądźmy i sobie pojedziemy. Podoba mi się ten płaszcz, ten czerwony. Koleś! Znaczy ja miałam znak stopu, więc to ja się powinnam zatrzymać, ale... Tutaj mam czerwone. Oj, tam drobna rysa. Między nimi, jak pięknie. Niech się zatrzymują. Jakoś mi to za bardzo nie przeszkadza. Zatrzymajmy się tutaj. Wysiądź. I wchodźmy do środka. Róbmy misję. Róbmy misję. Bardzo mnie naprawdę interesuje, co się dalej stanie. I już zaczynam powoli ogarniać tą grę. W ogóle. Dzięki za podpowiedź.
So this guy threatens my family and wants to meet. He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait.
Okej, co mam zrobić? Doszli do źródła sygnału tajemniczego rozmówcy. Okej, to raczej nie powinno być problemem. Jest tu dużo rzeczy, które mogę zniszczyć i wysadzić. To mi jakoś osłona. Może użyję od razu? To, że jest tu dużo rzeczy. Zejdź mi stąd. To było tak. Jest tu dużo osłon i dużo rzeczy wybuchowych, więc podejrzewam, że tutaj będzie jakaś walka. Zobaczmy sobie. Profiluj. Mam...
Stuknij w X, aby włączyć profiler.
The data flows are split. There must be two CTOS boxes.
Okej. Muszę znaleźć tą skrzynkę. Kamera. Pokaż mi, gdzie jest ta skrzynka. To jest jedna, a druga jest gdzieś tam. Nie chcę tego wysadzać. O właśnie, tutaj kamerę mi pokaż. Kamera. Tam na górze jest kamera. Nie? To nie była kamera? Co to było? Nie chcę niczego wysadzać. To mi się może przydać później. Chciałabym się dostać tam. Zrobimy to nieco inaczej niż zwykle. Mianowicie się troszkę przejedziemy. Przejdziemy się kawałek, znaczy się. Okej. Wykryto słaby punkt. Cieszę się, że wykryłeś słaby punkt. Wiesz co, zrób mi to. Zrób mi to. To się może przydać. Że się o tym jakoś specjalnie nie myślałam. To się naprawdę może przydać. Jest tu gdzieś kamera? Jest. Obniż te windy. Się przejedziesz trochę. O. Proszę. Przejażdżka w tym urządzeniu wcale nie była konieczna, ale jakoś mi specjalnie nie zaszkodziło. <clears throat> Dobra, zhakujmy to. Okej, pobawimy się trochę, tak? Muszę odblokować to, żeby odblokować to. Tak. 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 I tak. Tak. I tak. Super. Okej. Tu jest wyjście.
Najpierw muszę odblokować to. Muszę móc odblokować to. Ha. Tak. I tak. Okej.
What the hell is this? Bellwether.
To słaby punkt. Kamera. Jakiś syf. Jakiś haker. Shaggy z Pirate Bay. Okej. Pewnie sobie z nim pogadamy teraz.
I knew you'd find me. You always were one for a mystery. How are you, Aiden?
Damien Brenks. The hell is he doing?
I hope you don't mind the games. Wanted to see if you'd lost your edge. We need to talk. And you'll want to be quick. Breaking in like you did tripped an alarm. This isn't what I had planned for us. But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice.
Why would he harass my sister? We haven't spoken since the Merlaut.
Lepiej uciekaj, tak?
Looks like there's a new target for all you hitters out there. Drop what you're doing and get on it.
Okej, ilu tu przyjechało? Nie wiem. Zakładam, że 4. Okej, nie będę tego podnosić. Kamera. Możesz mi to zhakować z tej odległości? Nie za bardzo. Przenieś mi się na inną kamerę, proszę cię. Pięknie. Sam oberwał. Wysłać nam to. Ła, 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 ła.
Site's locked down. You're covered.
Dobra, on mnie tu nie widzi, ale za to widzi mnie ten drugi. Mi się bardzo nie podoba. Ła!
Dobra. O, wow, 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 wow. Dobra.
Go, I got you covered.
Oni się będą osłaniać. Bardzo... Kurde, dawaj mi tą kamerę. Wysać. Jeden. Wysać. Drugi. Pięknie. Super. Ten mi raczej nic nie zrobi. Natomiast ten to co innego. Ale zostało ich dwóch w tym momencie. Przeładuj. Cholera. Świetnie. Okej. I co mam teraz zrobić?
All right, Damien. Let's talk.
O, trochę kasy zebrałam. Tam się mamy spotkać w parku zapewne, tak? Nieznajome miejsce, z którego pochodzi rozmowa. Okej. A, namierzono miejsce. Spoko. Zabierzmy ten pistolet. Jakoś nie za bardzo przepadam za... Chociaż... O, to jest ten, SMG. Tu mam tego. Strzelba samopowtarzalna, a nie. Wolę coś takiego. A tutaj karabin szturmowy. Karabin szturmowy, karabin szturmowy. W sumie ten mi się najbardziej podoba. No i oczywiście wspaniała broń z tłumnikiem. Schowaj to na razie. Siądź. Lina o niczym nie wiedzą. Upewnimy się, żeby tak zostało. I jedźmy na miejsce spotkania. 10 minut. Więc myślę, że możemy sobie to jeszcze zrobić. Powiem wam, że lubię tą akcję w tej grze. Jest bardzo przyjemna. Och. No, tak jak mówiłam, to jest jakiś park czy coś.
Okej. Trzymamy się tutaj. O, profiler. Dobra, nie chcę mieć go na razie. Wejdźmy sobie spokojnie. Znaczy, średnio spokojnie tam wchodzę, ale dobra. Uuu, to to miejsce. Fajna jest ta rzeźba, podoba mi się. Chciałabym kiedyś ją zobaczyć z bliska.
Are you a clever boy? Drinks on me.
Damien.
Tell me you miss me.
You had that punk call my sister. Why am I here, Damien?
You're always so grim, Aiden. My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlaut.
The Merlaut.
Mm-hmm.
The Merlaut was your fuck-up.
Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you just stood by me.
A 6-year-old girl. My niece died because you went too far.
Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line. He made the Batman angry. What about me?
What about you?
You're not the only one suffering. They made me a cripple. They took everything from me. Don't you see? That's what binds us together.
Nie lubię go.
You got nothing I need.
There was another hacker. There was a second hacker. And I know how to find him.
And that may be, Damien. But you can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you.
Don't walk away. This is a lead.
Thanks for the tip.
Fajne jest to, że w scenkach ma płaszcz, który mu nałożymy. A jakoś tak nie przepadam za tym Damienem. <clears throat> Szkłani drgnęło.
I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. But I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. But now he's creeping back in. I need to know what he's got on the Merlaut.
Dzięki za podpowiedź. Spoko. Misja wypełniona. Pięknie. Okej, pogadajmy. Ktoś do ciebie dzwonił, czy nie dzwonił? Akt 9, 6 na 9. O, fajnie wiedzieć. Powiem wam, że bardzo ładnie to miasto wygląda. O, jaki fajny księżyc. Przyjmij zlecenie. Zbadaj profilowanie włącz... Nie chcę tego robić. Tego też nie chcę robić. Tutaj powinna mieć, no właśnie. To znaczy tutaj jest kryjówka odblokowana. Się tak zastanawiam, czy nie odblokować sobie tego, żeby mieć to już wszystko na tej wyspie przynajmniej, a potem się ewentualnie przenieść na kolejne wyspy. Tutaj mam jeszcze dwa te duże hakowania. Tu jest jeszcze ta wieża jedna. I tu jest duże hakowanie i tu już jest otwarte to hakowanie. Więc pojedziemy sobie tutaj, otworzę to i na tym będzie koniec odcinka. Jednak na razie trzeba tam ufać swojemu rządowi. Ja szczerze średnio.
Your government, your privacy is at risk. Your safety is at risk.
Czy to jest bad boy?
We control the bridges and lights to show you how easy it is to be controlled. Do not give up control. We are the guardians of democracy. We are vigilant against lies. End of transmission.
Okej. Spoko. Ciekawe. Znaczy jestem pewna, że na końcu albo obalimy rząd, albo ten system, który on proponuje, więc cała gra się ku temu skłania, ponieważ cały czas walczymy z tym DedSeciem. Ewentualnie stajemy na niego szczycie i będziemy rządzić niepodzielnie. Zobaczymy. Sobie grają tutaj. Fajne, niech sobie grają. Gdzie jest mój samochód? Który tutaj tak pięknie zaparkowałam. Jest! Aż jestem zaskoczona, powiem wam szczerze. Nawet nie jest zarysowany. Zapewne? Jeszcze nie raz. Zaczynam coraz lepiej czaić tę kontrolę nad samochodem. Bardzo mi się to podoba. Okej. Mówiłam, że nie będę robić zadań pobocznych, ale odblokowuję sobie to, ponieważ to nam ułatwia rozgrywkę. Bardzo ładnie. Mając taką bazę gdzieś w pobliżu, zawsze jest nieco łatwiej. To było ładne, ale jednak kogoś zabiłam. Myślałam, że przeleciałam nad nim!
Jak wam się podobał mój parking? Mam nadzieję, że ładnie, bo ja jestem z niego dumna. Chodźmy tutaj. Tu. Ciekawe, jak ja tutaj mam wleźć. Czy ja mogę wejść do środka? Raczej nie bardzo. Wiesz co, jakby zablokowane. Przede wszystkim to ja powinnam wejść na tyły budynku, a nie latać dookoła niego. No. A jak się przebiegniemy? Crash Run. Aha, to jest ta mała minigierka. To nam sugeruje. Skoczysz tu? Nie bardzo. A chyba potem powinieneś być w stanie skoczyć. Skoczysz, nie wskoczysz. O, tu wskoczysz. Dobra. Tutaj mamy kamerę. Przelećmy sobie naokoło, na drugą stronę budynku. Proszę, jak ładnie. Kamera. Bierze leki przeciwdepresyjne. Okej. Zhakowaliśmy go. Spuśćmy sobie windzie. I ona nas tam powinna prowadzić na samą górę. To mi się dobrze wydaje. Psi! To by tam schodził. Normalnie. Strata czasu i tyle. Okej. Co ty tu masz dla mnie, gro? Czy. Masz ty tutaj jakąś kamerę, gro? Byłabym za nią niezmiernie wdzięczna. Mogłabym tu zeskoczyć. O, kamera. Proszę bardzo. Kamera. Jak ładnie. Nie! Skakuj. Naciśnij B raz za dużo, tak? Chodźmy. Gdzie jest ta wieża? Ona jest tutaj, tak? Tak. Dobra. Pięknie.
Dobra, jak stąd mogę wyjść w miarę szybko? Przeskakiwanie tędy jest raczej złym pomysłem. Użyjesz drabiny? Oczywiście, że nie, bo po co? A tędy zejdziesz normalnie? Myślę, że tak. Ale dobra. Dalej polecimy sobie w kolejnych odcinkach, a w tym odcinku dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!